Witam, pokażę Wam dzisiaj grę Rzuć do celu z serii Training dwa S marki K's Kids. I cóż, zabawka tak jest zapakowana, zobaczcie. A składa się z czterech różnokolorowych woreczków, mają tam chyba jakiś tam groszek, tak mi się wydaje, takich łatwych do uchwycenia przez dziecko. No i mam taką planszę. Cztery kwadraty różnokolorowe, a do tego przypięte ogromne rzepy. No i zadaniem dziecka jest rzucenie do celu w danym kolorze, prawda? Czyli musi rzucić tu, musi rzucić tu, o tu, albo tu. Zobaczcie, jaki to mocny rzep, jak się trzyma. Ten woreczek jest naprawdę ciężki, a to super się trzyma. Zobaczcie. Buch, o matko. No dobra, zdejmę te woreczki i słówko jeszcze powiem. To, że to się tak mocno trzyma, to super, tak? Bo e, wystarczy, że dziecko lekko rzuci i będzie miało sukces, bo woreczek się przyczepi. Myślę, że to jest e, bardzo e, fajny taki sygnał dla malucha, że potrafi. E, tu mamy dwa haczyki, możemy przypiąć to e, do ściany, no i powiesić czy w domu, czy w przedszkolu, czy w jakimś klubie e, malucha. E, Super e, patent na aktywność ruchową w domu, bo często są deszczowe dni, nie chcemy wychodzić na dwór na spacer, mniej tej aktywności jest w, w okresach zimowych, czy po prostu jak jest brzydsza pogoda, czy jest zimniej. A tu nagle mamy wielki warsztat, możemy w zależności od wieku dziecka, jego umiejętności e, robić większą odległość, bliżej jakby tego, e, tej tarczy stawać lub dalej. E, uczyć różnych rodzajów rzutów, czy zza głowy, czy z boku, czy na przykład biec i rzucać, czy rzucać tak od dołu, no to już przyjdzie Wam do głowy, co Wam przyjdzie do głowy. Możecie rzucać prawą ręką, lewą ręką, e, możecie się bawić w zawody i zbierać punkty w zależności od tego, e, kto tutaj lepiej trafi e, i bardziej e, dokładnie. Patentów jest dużo, prosta, sprytna zabawka ruchowa, a, którą zresztą wszędzie można z sobą zabrać, nawet na wakacje, zajmuje nie za dużo miejsca, a jest świetną rozrywką i kupę radości zobaczycie na buzi malucha, jak zagracie z nim właśnie Rzuć do celu. Miłej zabawy, dziękuję.